Hejka, witam Was już w przedostatnim filmiku ze sprzątania i zapraszam Was. Dzisiaj będziemy sprzątali właśnie tą szafkę, która jest tutaj. Jest tu sporo, sporo syfu, więc zapraszam do sprzątania. Na początku chciałabym oczywiście wszystko klasycznie sobie wyjąć. Okej, wszystko wyjęte, ale będę zmywała te szafki dopiero w momencie, gdy będę wkładała książki, więc na razie zajmujemy się segregowaniem książek. Oczywiście nasza śmieciarka już jest zawsze z nami, więc zaczynamy. Znowu pewnie się rozgadam nad jakimiś zeszytami i będę Wam story time dawała, więc możecie sobie to przewijać, jeśli będziecie chcieli. Pewnie Wam napiszę minutę, tak jak ostatnio, do której możecie sobie przewinąć, jeśli chcecie pominąć jakiś story time, ale dobra, ja zaczynam. Chciałam jeszcze napomknąć o tej szafce i ta szafka to jest taka szafka, w której zazwyczaj są moje książki takie aktualne, bieżące, których używam, więc te rzeczy, które będą mówiła, że wracają do szafki, to znaczy, że będę ich jeszcze używała, a te, które będą mówiła, że nie wracają do szafki, tylko po prostu gdzieś się tam odkładam albo wyrzucam, to są książki, których już po prostu nie będę używać. Matematyka zostanie odłożona. O, zobaczcie tu jakieś zadanie z fizyki, pewnie to, co wysyłaliśmy panu. Wow, a to książka z matematyki też najprawdopodobniej zostaje. To sobie odkładam. Następnie geografia. No to bym chciała sprzedać. To wezmę to do książek, które można sprzedać, bo to naprawdę jest bardzo mało używana książka i sprzedanie jej nie będzie problemem, myślę, zbytnio. Przed chwilą znalazłam to w zeszycie od polskiego i tu z koleżanką wypisywałam koleżance zadania do sprawdzianu. W ogóle nasz pan, jak już Wam mówiłam, nasz wychowawca i nasz matematyk odszedł. I z racji tego, jakby przed końcem roku, on jak my wróciliśmy tak od razu do szkoły, to on nam zrobił sprawdzian. No i na tym sprawdzianie ogólnie mi mega średnio źle poszedł. Bo jakoś taki, nie wiem, on chciał nas generalnie uwalić, a potem go nie sprawdził i w ogóle odszedł, więc jakby nie mam przez niego żadnego feedbacku. Najprawdopodobniej poszedł mi tragicznie, nieważne. W każdym razie, jak widzicie, tutaj były te zadania, wpisałam je koleżance i ona próbowała je tutaj rozwiązać. <laughs> Więc to robiliśmy na polskim, tak. My zawsze tak robimy, co przedmiot, to nie ten przedmiot. My inaczej chodzimy na przedmioty, chodzimy na przedmiot tak, jak nam odpowiada, tak. A to jest właśnie zeszyt od polskiego. Generalnie w polskim mi się dobrze pisze. Lubię polski całkiem z tą panią. No i tak wiecie, no pisałam, pisałam.
Generalnie zostawiam ten zeszyt, bo w następnym roku mamy zacząć od właśnie rozprawki z Raskolnikowa, więc wolałabym zostawić to, bo wiecie, żeby móc to przejrzeć, z czego się przygotować. Jeszcze tego nie przeczytałam, a miałam zamiar, w sensie już trochę czytałam audiobooka, ale powiem Wam, że tak nie dokończyłam, bo jak jechałam autem, no to po prostu, bo byliśmy na wycieczce 18-dniowej i jakby jak jechałam autem, to nic nie słyszałam, a potem byliśmy, gdzieś się kąpaliśmy i w ogóle to nie było tak zbytnio czasu, szczerze mówiąc. Tak, oto mój inny zeszyt z matematyki na zdalny. Zobaczcie. To jest po prostu hit. Ja tak pisałam na zdalnych. Dokładnie. Pisałam sobie na kartkach. Tu oczywiście tangensy. Ajajaj, dużo kartek. Tutaj w ogóle czyste kartki. Tutaj trygonometria. Zobaczcie, tutaj mam swój magiczny sposób na zadania, tylko nie wiem, czy go znajdę teraz, ale ja miałam taki ładny, fajny sposób, ciekawy. To to? Tak, zobaczcie. Tutaj sobie rozrysowałam, jak to w której ćwiartce to wygląda. No, to jest bardzo ciekawy w ogóle pomysł na rozwiązywanie zadań. Polecam, naprawdę. W sensie, to jest mój pomysł autorski. Czy nie wiem, czy ktoś już go nie wymyślił, aczkolwiek ja go wymyśliłam, jakby sama go wymyśliłam, tak, dokładnie, więc bardzo ciekawy pomysł i w sensie mi to ułatwia, nie utrudnia. I uważam, że jest dosyć szybki, aczkolwiek trzeba wiedzieć, jak narysować kąt i gdzie on będzie dokładnie leżał. A poza tym to jest prosty. Taki naprawdę. Oczywiście, nie wiem, ja po prostu nie wiem, co ja robię na lekcjach matmy, czemu ja tak jeszcze robiłam. Bo to akurat to nie jest na tym, co nie jest jakieś... No pięknie, ja po prostu powinnam wrócić. Ja powinnam powtarzać drugą klasę z matmy tak naprawdę, patrząc na to, jak ja się zachowywałam. Znaczy, pod względem wiedzy nie powinnam, ale pod względem tego, co robiłam na niej, to powinnam powtarzać ją 40 tysięcy razy. Bo naprawdę to było jakieś, no, chemia idzie do... Chyba zostaje ze mną chemia. Mhm. Chyba tak, chyba chemia ze mną zostaje, no tak. Chemia chyba powinna zostać, bo będę miała sprawdzian z tego. Dobra, to wszystko, tutaj te karteczki zaraz przejrzę i wam powiem, jak będzie coś ciekawego, bo tu jest mega dużo kartek w tej książce, w tym zeszycie. Moja prezentacja o chorobach na angielski. Tak, to jest druga strona. Pięknie. Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj mam takie Karty maturalne, z którymi można było pisać sprawdzian. Tak, ja tutaj sobie, wiecie... No to moja kartka ze sprawdzianu piękna. O nie, nie pokazujmy tego przekleństwa kół. Nienawidzę kół. Ja zaczęłam rysować na tym sprawdzianie. Jakieś alogiczne, dziwne rzeczy. Ja w ogóle nie wiem. Ja biorę dziwne rzeczy, dziwne rzeczy podstawiam. Ogólnie potem jak miałabym nawet to wytłumaczyć, to już tego nie wytłumaczę. Ja robię jakieś, się wytłumaczę, ale tak wytłumaczę, że to nie będzie zgodne dosyć z logiką <laughs> matematyczną, przez to nauczyciel będzie takie, ale przecież to nie o to chodzi, a ja przecież nie wiem, o co chodzi, bo ja tak to robię. Oczywiście, jak już mówiłam, przepisywałam notatki z chemii. Jakby mówiłam to na... O, tu jakieś wyrwane kartki chyba do sprawdzianu z matmy, które nie pisaliśmy potem. W ogóle facet od mat potem jak już się tak jakby wycofał, to potem w ogóle sprawdzał sprawdzianu, więc to było bardzo dziwne. Ale no dobra, wracając, to tutaj mamy te kartki, co my tutaj mamy? Ja w ogóle nie wiem. To jakieś kolejne chemie. No generalnie ja to przepisywałam. Pokażę wam, jak wyglądał mój zeszyt, kiedy przepisywałam, tak się mega starałam wtedy. Miałam taką motywację, taki boost motywacji od początku roku. No, ale ogólnie potem się skończył jak zwykle. Dobra. To jest mój układ okresowy, którego kupiłam w szkole. Tak, tutaj mam jeszcze jakieś zadania. Rozpuszczalność, sposób wyrażenia. To poczekajcie, to wezmę, podtrzymam sobie. Okej, dobra. To jest mój układ okresowy. I ja go sobie noszę, ja go w szkole kupiłam. On jest z takiej marki, którą u nas w szkole popierają jakby, Adamantan, i ja go sobie na 100% zatrzymuję, bo to jest rzecz, którą muszę mieć do szkoły. To jest jakby wyprawka ucznia, tak jak na plastyka musicie mieć, nie wiem, przed wam napiszą, że musicie mieć pastele olejne, no to to jest jakby wasze pastele olejne, to są moje pastele olejne na biochemię. Zobaczcie, no tutaj mamy ogólnie, tak sobie pisałam w szkole, co nie tak, wiecie, tak na luzie, tak, potem tak wszystko zaczęłam podkreślać na dwugodzinnych lekcjach, to właśnie było na dwugodzinnych lekcjach. Potem też tak jakoś dziwnie pisałam, dziwnie, dziwnie. Bardzo dziwnie. Ja ogólnie mam krótką pamięć, to jest cały problem tego wszystkiego. Dobra, no i tak pisałam w szkole, potem się już tak mniej starałam, bo się tak po prostu się nie da tak szybko pisać i robić tak ładnie, prawda? I zaraz zobaczcie od razu, kiedy będzie zdalne.
Oglądałam i właśnie tego ten brush pen. I odtąd, dokładnie w tym momencie zaczynają się zdalne. I tu już widzicie obrazki, starałam się narysować pięknie, tak wiecie, tak wszystko cudownie. Tak samo tutaj, no to już się starałam, co nie? Bardzo się starałam w tym miejscu, tutaj takie schematy, no. Już się starałam, ale wiecie, staraniem się to jest tak, że nie można robić tego za długo, bo się przestanie. No, tutaj dalej się starałam, przeskoczyłam jakieś 20 kartek. Dalej się starałam, dalej, dalej, dalej. I tu już się coraz mniej starałam. Aż dochodzimy dotąd, gdzie się już prawie w ogóle nie starałam. Już tak mi się nie chciało, to już był koniec roku, naprawdę. Już tak mi się nie chciało, że już miałam tak gdzieś to wszystko. Miałam takie, aha, dobra, spoko, aha, dobra, spoko, aha. No, aż mi się znudziło dzięki tej pani, dobra. To tutaj mniej więcej był koniec tego zeszytu, no jak widzicie, to już było tak, a tu mamy jakieś kartki. Kartka, sama nie wiem o czym. Okej, nie wiem. Nie wiem, co to było, to była jakaś chyba matma z pierwszej klasy albo coś. Tutaj mamy chemię oczywiście. Tu mamy chemię. Chemię. Tutaj zdjęcia rentgenowskie, to jest pewnie też chemia jak zdjęcia rentgenowskie, no. Chemia. Moja kartka na WOS, bo pan przez 2 lata kazał nosić nam kartki z imionami. Jak nie miałeś kartki, to mogłeś dostać jedynkę, serio. Więc jakby... <laughs> No, dlatego miałam swoją piękną kartkę. Kazał nam zrobić na kartce takiej, wiecie, sztywnej, ale ja takiej nie miałam, więc zrobiłam z zeszytu i w ogóle bardzo często robiłam z zeszytu kartki nowe i po prostu udawałam, że mam kartkę, co nie, że po prostu nie stać mi na inne rzeczy. Aha, dobra, to jest zadanie z WOS-u. No, tak się zastanawiam, o co w tym chodzi. A to? A tu se sudoku rozwiązywałam na chemii. Nie no, jestem po prostu genialna, naprawdę. Ja po prostu powinnam być takim... Tutaj chyba jakaś rozkmina matematyczna. Jak pewnie widzicie. Tu sobie coś jakiś... Strach Basic Glow. Okej, nic nie zrozumiałam. Moja mapa, z której uczyłam się, znaczy miałam się uczyć, w sumie się nie uczyłam z tej mapy, bo mieliśmy ten sprawdzian z mapy, no a tu jeszcze co zrobić.
To-do list moja mini. Tak, to było po prostu cudowne. Moja notatka z biologii, wow. Raczej ją wyrzucę, bo jest taka serio średnia. Moja ściąga z dat na historię. Gratuluję. Tutaj sobie wszystkie wypisałam. Tak to wyglądało u mnie właśnie nauka. Widzę notatki z biolki. Dobra, to sobie włożę do teczki. Wrotki, wrotki, wrotki. Tu jeszcze mam halo. Tu mam jeszcze płazińce. Nie wiem, czemu to jest takie pogniecione, w sensie wiem, czemu to jest takie pogniecione, w sensie... A w ogóle, nie wiem, wam to się łatwiej uczy z notatek? Przez to, że ja nie notowałam, jak byłam wtedy w szkole, byłam wtedy na zdalnych, to potem mi się ciężko uczyło i tak musiałam robić notatki właśnie. Pokazuję do góry nogami, bo jakoś tak... Ale tak mi się lepiej uczy po prostu, jak mam notatkę. Tu w ogóle sobie jakiś skrót pamięciowy pisałam 4, 5, 5, 6, 5, 6, 5, 6 i to będzie 2, 4, 2. Nie, nie, ja po prostu nie wiem, ja nie rozgryzę tego szyfru. Matma, moja kartkówka i mój genialny sposób na robienie zadań. Genialny. Jeśli ktoś to zrozumie, to niech napisze w komentarzu, o co w tym sposobie chodzi moim genialnym. To naprawdę przypnę serduszko i naprawdę szacunek wielki, jeżeli ktoś to zrozumie, bo mój sposób jest dziwny. W sensie, może to nie jest jakiś, wiecie, taki o, jestem geniuszem, <laughs> zrobiłem taki sposób, weźcie się, patrzcie i ogarnijcie to, wow. I w ogóle po prostu bardziej chodzi mi o to, że po prostu no jest dziwny i nie zdziwiłabym się, jakby ktoś tego nie zrozumiał. Po prostu jest jakiś taki, no głupi sposób. Głupie sposoby rozumieją tylko tak samo głupi ludzie, mam wrażenie. Dobra, matma część dalsza. Tu jakieś mamy takie... A wiecie co? To sobie chyba nawet zostawię, to jest bardzo fajne. W sensie to takie... Dobra, patrzymy co tutaj dalej. Tu są białe kartki, to tutaj nic nie mam. Tu jest jeszcze jedna taka kartka właśnie z tym moim sposobem. Bo ja sobie to liczyłam po prostu, to znaczy to jest sposób jakby trochę pomieszany z podręcznikiem, powiedziałabym. Tak, jeżeli zrozumiecie podręcznik i umiecie połączyć dobrze informacje, to ten sposób jest prosty, naprawdę. W sensie da się na niego wpaść i na logikę idzie bardzo na logikę. Tutaj również jest takie coś. Tak. To jest dalsza część tej notatki. Dobrze, to był zeszyt od matmy, którego mogę nazwać zeszytem od wszystkiego. Najpierw tutaj matma, tutaj, znaczy tutaj chemia, tutaj matma. No oczywiście matma dalej, co nie? Tutaj w ogóle, o, tutaj te moje kąty piękne, mój sposób dalej. No, tutaj dalej, dalej. Tu oczywiście piękny obraz. Tutaj kolejne jakieś sposoby. Czy to tu nie rozrysowywałem?
A to było na początku drugiej klasy z polskiego, taki zeszycik. Tu też starałam, w ogóle na polskim często starałam. O, zobaczcie, już nad tym brushpenem pisałam tutaj. No, fajnie, było fajnie. Polski uważam, że jest spoko. A tu co? A, kartkówka oczywiście, kartkówka. Nauka do sprawdzianu z historii, oczywiście daty, daty i jakieś inne rzeczy. O, zeszyt na sprawdzian z historii. <laughs> Na sprawdzian zdalny, oczywiście. W sensie dostałam z niego 3 z tego sprawdzianu. Chociaż serio, to było tylko do przypomnienia sobie, ja to umiałam w miarę na pamięć. Przy czym uważam, że wszystko umiałam z podręcznika. Tam było tak mało z podręcznika, bo jakieś takie pytania, w ogóle od jakiejś strony, nie wiadomo której. Jakbyście już to, nie wiem, może trzeba było przeczytać internet, nie wiem, ja po prostu mało z tego wiedziałam i nie byłam zadowolona z tego sprawdzianu. <laughs> Ja z koleżanką wpadłyśmy na świetny pomysł, na świetny, tak, cudowny pomysł. Poszłyśmy i uznałyśmy, że pójdziemy i znajdziemy kółko matematyczne, mamy słabego matematyka. Tak, chciałyśmy go na początku zmienić, ale klasa nie chciała, no i dobra, nieważne. Uznałyśmy, że znajdziemy kółko. Poszłyśmy najpierw do naszego wychowawcy, matematyka, i zapytałyśmy, czy jest jakieś kółko w szkole. Powiedział, żebyśmy się kogoś innego zapytały. No to poszłyśmy do jakby sekretariatu i tam powiedzieli, że nie ma. Ale tak do końca i tak nie wiedzą, bo może ktoś ma prywatnie i tak dalej. I my zrobiliśmy coś takiego, że po prostu uznałyśmy, że rozwieszymy takie ulotki. W końcu nie rozwiesiłyśmy, ale był taki plan. Dobra, wyrzuciłam ogólnie już mega dużo tych kartek z matmy, ale ogólnie chodzi o to, ja mam taki problem z matmą, że ja mam coś takiego, że jak zrobię jakieś ultra trudne zadanie, jestem mega z tego dumna i zachowuję kartkę. I potem mam całą taką stertę kartek. O właśnie potem mam takie coś, taką stertę wielką. No i tak, to jest właśnie dlaczego nie powinnam zachowywać każdego zadania, ale mi się wydaje, że to jest taki poziom, na takim poziomie jest zadania, że muszę zachować jak pamiątkę, no. <laughs> Nie wiem, co z głową, jeśli o to chodzi. Ale również znalazłam tutaj różne notatki fajne, takie o akordeonie i tak dalej, więc to sobie wezmę i też schowam do może nawet takiej teczki. Piękna nazwa, teczka Julii, oczywiście. Moja książka z fizyki z drugiej klasy, której nie otworzyłam ani razu. Nieskromnie się nawet przyznam, że nie kojarzę tej okładki. Kolejny dziwny pomysł z koleżanką znaleźliśmy, że będziemy chodziły na kółko chemiczne i mam aż jedną stronę, bo potem w ogóle miałam taką dramę z panią wychowawcą, nie chciała mi pomóc, a z panią od WF miałam taką dramę, że po prostu XD. No ale nieważne. W każdym razie taką właśnie sobie chciałam chodzić, a w sumie potem był COVID i poszłam tylko na jedne zajęcia, więc gratuluję. Jeśli to będzie kolejna matma, to się już załamię. Oczywiście. Kolejna matma.
Wow. Niesamowite. A to w ogóle chyba była matma kangurek. Tak, ja sobie tutaj kangurka robiłam, a nie matmę. O, notatka z chemii. A tutaj mamy zeszyt do poprawy z języka polskiego i pierwsza i druga klasa. Będzie na pewno trzecia. I tutaj miałam właśnie poprawę pierwszą. Poprawa numer 1. Tutaj rozprawkę. Na początku roku założyłam taki mega fajny, właśnie mi się podobało to, że będę mogła wyrywać kartki, że jak zrobię brzydko, no to będę mogła wyrywać kartkę. Tak sobie obmyśliłam to. Zobaczcie, w ogóle wszędzie jest matma, wszędzie, po prostu wszędzie. Ja tutaj mam tyle kartek. Ja mam tutaj tyle kartek z matmy. Tyle. Po prostu jest jakiś... Ale jak widzicie, zeszyt od matmy mi służył do zapisywania notatek z innych przedmiotów też. 20 września napisałam kartkówkę z przekształcenia wykresów. Wszystko było super, co nie? Wszystko super, co nie? I ja oczywiście wiem, idziemy dalej, idziemy dalej. I tu w ogóle jakby nie przeczytałam dobrze polecenia. Jakoś popatrzyłam opacznie na zadanie i zrobiłam źle, ale udowodniłam <laughs> złą rzecz, więc jeszcze lepiej. Jest tego dokładnie tyle. Teraz idę, najpierw wszystko wyrzucę, potem powkładam do teczek, potem pomyję te szafki i potem postaram się to wszystko poukładać. Śmieciarko, zapraszam do akcji. I tada! Dobra, powkładałam już tutaj po dwie, po jedną notatkę, nawet czasami po 6 na taki ten. I tak powkładałam po prostu. Więc jest spoko. Na razie te książki powkładam do tej szafki, co była pusta ostatnio. Tam właśnie to powkładam. W tej szafce na razie chyba będzie właśnie w ten sposób. Dobra, a teraz przechodzimy właśnie do tych rzeczy i do mycia mojej szafki. Okej, już jest czysto, umyłam. Okej, więc zrobiłam tak, że jest 3 na nowe i 3 na stare. I tutaj tak, tutaj położyłam książki i obok to takie mini streszczenia, pod spodem zeszyty, po lewej właśnie takie większe książki i takie te zeszyty powiedzmy do zabawy. Aha, jeszcze tutaj to. No i jeszcze zapomniałam o tym, tutaj też talerze. No i to w sumie tyle sprzątania szafek w tym roku. Możliwe, że jeszcze jakieś będzie sprzątanie szafek, ale na razie nie planuję. I to wszystko w tym filmiku. Cześć! Możliwe, że jeszcze będą jakieś clean with me. Nie mówię, że nie, ale to już wszystko w tym filmiku. Cześć!